Siemanko! Witajcie z tej strony DarkBoyZbo. W dzisiejszym odcinku chciałem wrócić, tak jest, wrócić do wolnego miasta. Pokazać wam, jak idzie rozbiórka i jak wygląda w tej chwili miasto. Tak, a więc rozebrałem już część galerii. Posterunek jeszcze modular stoi. Tak to wygląda tu. Tego jeszcze nie rozbierałem. Śródmieścia. Tu wziąłem kilka setów do bambusowa. Tak to tu wygląda. Tu jeszcze nic nie rozebrałem. Flaga się urwała. Tak, flaga. Trzeba ją tutaj z powrotem, nie? No. Tak. I pytanie do was. Czy rozbierać te miasto do końca? Czy może wrócić do tego miasta? Piszcie w komentarzach. Piszcie, piszcie. Tak wygląda wolne miasto. Co jeszcze wam mogę powiedzieć? No, chyba tyle. Tak wygląda miasto. I co? Na razie, na razie.